Jak wrażenia po gali?
Wiesz co, ja jestem po dwuletniej przerwie, bo był tam COVID, urodziło mi się dziecko, wróciłem tutaj. Wcześniej byliśmy tam w Gdyni przy stadionie. No jest rewelacja, naprawdę się świetnie bawiłem. No i polecam każdemu po prostu przeżyć to. To jest taka gala pełna emocji, że to nie oglądasz do końca walki, ale te pojedynki, to które jest wszystko związane z tym. No ja się świetnie bawiłem, nie? No aż mam ciarki, jak o tym myślę, jak o tym opowiadam, nie? Także super, mega polecam.
Było super, naprawdę krótko i szybko to się wydarzyło wszystko, co? Dzisiaj było wyjątkowo krótko.
Zajebiście. No bardzo fajnie. Takie emocje po prostu, powiem ci, dawno takich nie miałam.
Świetnie. Bardzo dobrze się bawiłem. Bardzo brutalny show, ale cały czas utrzymany w duchu tego fair play. Poza tymi pojebami od Grega oczywiście. 10 na 10. Nie, 11 na 10 generalnie.
Fantastycznie. Byliśmy z kuzynem pierwszy raz na tej gali. Podobało nam się bardzo. Mega widowiskowe, piękna konferencjerka. Bardzo nam się podobało.
A może z panią prowadzącą?
No gala była niesamowita, no nigdy nie widziałem lepszej gali, naprawdę.
O! Ja się z tym zgadzam.
Gala była superowa i ten jeden zawodnik z Niemiec, Phil Freiheit, niesamowity, super był, tylko mogę dalej mówić.
Fyn? Potwierdzam, potwierdzam, jeśli chodzi o Fyna, wszystko co powiedział, z tą koszulką i z tym autografem przede wszystkim, jak najbardziej.
No, jedynie oryginalne z autografem.
Wszystko się zgadza. A każda gala z każdym kolejnym odsłoną jest coraz lepsza, coraz wspanialsza i mam nadzieję na coraz więcej i coraz lepiej.
A która walka podobała Ci się najbardziej?
Dla mnie Zefir jest gwiazdą wieczoru. Pierwszy raz widziałem go w akcji i jestem wielkim fanem.
Ostatnia Fyna z Oliwą to było coś, chociaż powiem szczerze, że wszystkie walki były rewelacyjne dzisiaj. Zawsze miałem jakieś trochę ale do różnych, ale dzisiaj rewelka.
Czwarta walka była zdecydowanie naszym zdaniem walką wieczoru.
Czyli walka Zefira z Michałem Fuchsem.
Dokładnie tak. Bardzo widowiskowo, dużo się działo, super oprawa. Przepiękne.
To jest mega mi głupio teraz, że nie pamiętam ksywy, bo nie mam pamięci do imion, ale tego chłopaka, zawodnika, który miał zamaskowaną twarz.
Zefir.
O, tak, Zefir, dokładnie. Powiem wam, rewelacja, akrobata przestrzeni, po prostu to, co on tutaj robił, to ja myślałem, że grawitacja nie istnieje, nie? To było świetne po prostu, naprawdę. Zefir, mordeczko, jestem tutaj dla ciebie. <laughs>
Będę nudna, zawsze mówię, że chodzi o Dawida i teraz też chodziło o Dawida. Ale było wyjątkowo trudno tym razem, ponieważ jego przeciwnik też jest super pozytywnym bohaterem, więc o ile ja zawsze jestem za Dawidem, to wiedziałam, że inni będą mieć problem. A i bardzo się cieszę, że był Darius. Szkoda trochę, że nie było Rickiego czy Gianniego Valletty, Ale może w sierpniu będzie lepszy skład. Chociaż super było się ze wszystkimi dzisiaj spotkać.
Która? Dawid Oliva kontra Finn Farher.
No raczej, David.
Tak, oczywiście. To była najlepsza walka. Oczywiście tam, gdzie jest Dawid Oliva, tam jest zawsze najlepsza walka.
A jak myślicie, kto zwycięży i wygra pas mistrzowski KPW na gali Godzina Zero? Dawid Oliwa czy Grek?
Oczywiście, on już ma zapewnione miejsce, w ogóle Greg to nie ma podskoku do Oliwy.
Tak.
Rozumiem, wielkie fanki Dawida Oliwy, tak?
Oczywiście.
Ja pierwszy raz, ale oczywiście.
Ja myślę, że jednak Oliwa. Serduszko za Oliwą bije jednak.
No po dzisiejszej gali kibicujemy Zefirowi, więc ciężko mi się wypowiedzieć w temacie. Zobaczymy, niech wygra lepszy.
Chciałbym, żeby to był Dawid Oliwa i wierzę, że to będzie on.
Dawid Oliwa, oczywiście, że tak. Ostatnia walka, Dawid Oliwa. Facet w gaciach. Facet. Nie no, oczywiście, że Dawid też jestem tutaj dla ciebie. Termin już jest podany, chyba nie jeszcze. Ale i tak czy siak postaram się być. Jak coś w pracy biorę L4 i będę. <laughs>
A jak myślisz, kto zwycięży na gali KPW Godzina Zero w walce wieczoru o pas mistrzowski KPW?
Ciekawe kto. Dawid Oliwa!
Wierna fanka, tak?
Zawsze.
Dziękuję bardzo.